Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. O, koniec tych wczasów i trzeba wracać do pracy, ale jeśli się rozpoczyna pracę od takiej walki jak Muratalla Cruz, to robi się to z przyjemnością. Do tego kilka innych ciekawostek. Wilder Chisora praktycznie dogadane, bo Chisora podpisał na mediach społecznościowych swój kontrakt, a także o monopolizacji rynku przez Turkiego. O tym posłuchajcie za chwilę w tym vlogu. A więc pierwszy pojedynek Muratalla Cruz, to co odbyło się wczoraj i powiem Wam szczerze, że no, jestem miło zaskoczony. Tutaj pokazała się wyższość boksu zawodowego nad boksem olimpijskim. A dlaczego? Nie to, że Muratalla nie miał doświadczenia w boksie olimpijskim, bo miał około 70 walk, a w trakcie tej krótkiej kariery juniorskiej bodajże, bo on w wieku 19 lat przeszedł na zawodowstwo, pokonał m.in. 3 razy Ryana Garcię, no, absolutną gwiazdę w tej chwili boksu zawodowego, ale nie mógł się przedostać, być może dzięki układom, być może dzięki temu, że był odrobinę wtedy jeszcze za słaby do czołówki tej kategorii i reprezentacji w boksie olimpijskim, dlatego zdecydował się przejść na zawodowstwo. No i na tym zawodowstwie budował swój organizm przez 10 lat. Przygotowywał go do ciężkich pojedynków, długich pojedynków, gdzie te ciało zupełnie wzmacnia się w inny sposób. Założenia w boksie zawodowym są zupełnie inne niż w olimpijskim. Tam trzeba dobrać się do skóry rywala, rozpracować go krok po kroku, metodycznie, mając świadomość z tyłu głowy, że musi się cały ten okres długi pojedynku wytrzymać, że to nie wystarczy pomysł z początku walki, nie wystarczy szybkość z początku tej walki. Tutaj po prostu trzeba mieć jakby inny tok myślenia, inny sposób myślenia. No i właśnie ten sposób myślenia był kluczem do zwycięstwa Muratalli z Andy Cruzem. Widać było też właśnie tą siłę organizmu, bo generalnie Kubańczycy są bardzo silni fizycznie. Oni mają katorżniczy trening na Kubie.
A do tego jak się trafi wybitna jednostka, bo takim jest Andy Cruz, no to widzimy, co się dzieje. To chyba trzykrotny mistrz świata w boksie olimpijskim. To nie zdarza się często. Mistrz olimpijski pełen kozak. Natomiast tutaj w pierwszych rundach, co było dla mnie jasne, Cruz będzie ładnie chodził na nogach, punktował fajnie lewym prostym, zrywał się z kombinacjami, no i będzie trudny dla Muratalli, chociaż i tak pojedynek od początku był prowadzony na tak zwane żyletki. To były bardzo bliskie rundy. Natomiast wydaje mi się, że tam od piątej, szóstej rundy trochę już Muratalla zaczął Cruza przełamywać. Po prostu te nogi Kubańczyka musiały stanąć, a ci doświadczeni pięściarze amerykańscy od zawsze mi powtarzali, że w końcu nogi przy 12-rundowym pojedynku muszą stanąć. One muszą mieć swój kryzys, one gdzieś tam muszą odpocząć i wtedy upper body movement, czyli ta praca górną częścią ciała, blok to jest coś, co jest niezastąpione. No i wykorzystywał to Muratalla, bo o ile jeszcze Cruz poruszał się cały czas, to ten miał problem z jego lokalizowaniem takim już perfekcyjnym. Natomiast w momencie, kiedy Cruz stanął, to nie było wcale widać przewagi szybkości Andy'ego Cruza, raczej była ta przewaga po stronie Muratelli. A dlaczego? Bo pięściarze zawodowi w momencie, kiedy już zlokalizują swojego rywala, kiedy go zaszachują nogami, to potrafią rozpuścić w niesamowity sposób ręce. Kombinacje są szybkie, kombinacje obejmują tułów i głowę. Te kombinacje są wszechstronne, ale przede wszystkim, tak jak wspomniałem, są szybkie, bo oni stojąc na tych nogach potrafią bardzo szybko przekładać ciężar ciała. Tego trzeba się uczyć bardzo długo, ale to jest taki boks właśnie, który oparty jest na metodyce i też na pełnym spokoju. Widać było u Muratelli spokój w momencie, kiedy nawet Cruz go trafiał, tam nie było chwili paniki, tam była od razu odpowiedź, był przegląd sytuacji. Naprawdę dobra walka, aż żałuję, że to ten pojedynek nie przedostał się do mainstreamu. Mówię mainstreamu tutaj, bo oczywiście walka była dostępna na DAZN. Ci, co jeszcze wykupili na Damiana Knybę, to mogli sobie obejrzeć, bo jeszcze ta subskrypcja ich obejmuje. Naprawdę fajna i zróbcie to, zróbcie to. Naprawdę fajny pojedynek.
Zdecydowanie lepszy niż ten wczorajszy Zufy Boxing i Walsha na zupełnie innym poziomie technicznym, taktycznym, bliższe zestawienie. To było zestawienie 50 na 50, które tak aprobuje Dana White. No i chwalił się tym Eddie Hearn w wywiadzie przed tym pojedynkiem. Też od razu zachwalał oczywiście matchmaking tego następnego tygodnia, czyli Teofimo Lopez, Shakur Stevenson. Tej walki nie możecie przegapić i o tej walce ja wam opowiem na pewno w przyszłym tygodniu. Być może już z Przemkiem zrobimy wspólnego vloga jak zawsze, bo jest ku temu znakomita okazja. A co się dzieje oprócz tego? No oczywiście cały czas są te potyczki pomiędzy Turkim, Daną White'em. Turk i Dana White grają w jednej drużynie, ale federacjami, które są zaniepokojone, że dotychczasowy porządek zostanie zburzony. Być może Dana, a może nawet na pewno, dąży do monopolizacji rynku. Zrobił to dokładnie z MMA, czyli mistrz świata UFC jest mistrzem świata MMA. Taka jest powszechna opinia, taka jest moja opinia, mimo że w tym nie siedzę, ale tak naprawdę najlepsi zawodnicy MMA walczą właśnie w UFC. No i co? I myślę, że tutaj chce Dana zrobić monopolizację rynku. Struktury, które do tej pory rozdawały karty w boksie, czyli te główne cztery organizacje, oczywiście nie chcą do tego dopuścić. No i być może słusznie, bo monopolizacja nigdy nie jest dobra. Natomiast pamiętajcie, że te zmurszałe struktury boksu trzeba trochę ruszyć i być może taka konkurencja w postaci Dana White'a to właśnie ruszy. Da taki świeży powiew, świeżą bryzę, da motywację do tego, żeby te rankingi były uczciwsze, żeby klasyfikowały rzeczywiście najlepszych pięściarzy, a nie tych po układach, chociaż nie wiem, czy jest to jeszcze możliwe. Miejmy nadzieję, że tak. Natomiast tylko i wyłącznie taki, tak jak powiedziałem, powiew świeżości w boksie będzie in plus. Czekam na owoce tego wszystkiego, co się teraz odbywa. Owoce już są powoli, bo jednak te większe nazwiska zaczynają się ze sobą mierzyć.
Są takie pojedynki jak Shakur Stevenson, Teofimo Lopez, które są na czasie i w których mierzą się pięściarze absolutnie w swoim prime. Być może Lopez już trochę past, ale jednocześnie z dużym nazwiskiem i na topie. A są takie pojedynki, które się odbywają już absolutnie past prime, ale dalej są dla kibica mega ciekawe. Tak zwany entertainment fight, czyli walka, która ma po prostu przynieść emocje. I te emocje w takim dobrym słowa znaczenia. Ja nie mówię o jakimś gościu z podbudki z piwem, który coś tam sobie naopowiadał w internecie i miliony osób go oglądają, bo lubią zobaczyć, jak człowiek się stacza i on walczy z jakimś innym baranem. To ja nie mówię o tego typu zestawieniu, tylko mówię o zestawieniu pięściarzy absolutnie kiedyś topowych, ale dalej potrafiących w odpowiednim zestawieniu dać dużo emocji. I teraz Wilder Chisora to właśnie taka walka. Wilder Chisora, gdzie Wilder teoretycznie nie lubi zawodników agresywnych w tym momencie kariery, no bo on jest mało zdecydowany. Nażarł się jakiejś ayahuaski czy innego dziadostwa. Chciał się uduchowić, a stało się tak, że stracił swoją naturalną agresję i w momencie, kiedy on to wychodził na konferencję prasową z pretensjami do wszystkich białych na świecie, chcących wyprostować właśnie tą według niego nierówność społeczną swoimi mocnymi ciosami, no to wtedy taki dziki Wilder, agresywny w swoich pojedynkach z mocnym ciosem, rzeczywiście był niebezpieczny. Później było te Peace i Love na tej konferencji, ale to nie idzie w parze z jego boksem. No i brakowało w tych walkach zdecydowania, a w walce z Chisorą będzie mu to zdecydowanie potrzebne, bo Chisora nie ma żadnych zahamowań, nie ma żadnych zawahań. Jedyne, co mu go może ograniczyć, to jego ciało, bo jest już zdecydowanie wolniejszy, zdecydowanie gorszy kondycyjnie i lekko rozbity. A jak trafi go Wilder swoim fenomenalnym prawym, no to Chisora się wysopie. Tak jak powiedziałem kiedyś, idealny pięściarz dla Wildera Chisora po to, żeby wyeksponować swoje atuty. Dzisiaj niekoniecznie, bo Chisora nadal będzie agresywny, chociaż w takim slow motion lekkim, ale jeśli Wilder nie zdecyduje się zadać tego mocnego uderzenia, no to przecież nie będzie mógł Chisory znokautować. Bądź co bądź, Super zestawienie. I są też informacje dla nas, ale ciężko jeszcze z tych informacji wyciągać jakiekolwiek wnioski. Ja jeszcze z Jackiem Szelągowskim nie rozmawiałem, ale podejrzewam, że on też musi cały czas czekać, bo nic tu nowego nie wiemy. Wiemy, że Opetaia 8 marca stoczy swój pojedynek. Nie wiemy, czy to będzie Gevor, bo przecież Gevor w grudniu swój już toczył zwycięski, więc nie wiemy, czy to będzie unifikacja. Jeśli będzie, no to wiemy wtedy, że Cieślak będzie mógł szybciej o ten pas WBC zawalczyć, a przecież Opetaia będzie potrzebował mocnych przeciwników w tym projekcie Zuffa Boxing, więc Cieślak idealnie do tego projektu będzie się nadawał. Idealnie. Natomiast jeśli... Tylko że będzie ciężej zdobyć ten tytuł, bo wiemy, że Opetaia to ekstremalnie trudny rywal. Natomiast idealną sprawą by było taka, żeby Opetaia zawalczył teraz walkę z kim innym. Wtedy Mikaelian mógłby zostać zmuszony być przez Federację WBC, w której przecież polscy promotorzy mają jakieś koneksje, być może nie mogą wywierać takiego wpływu jak ci promotorzy, którzy płacą ogromne pieniądze i nie wiem, rozdają karty powiedzmy. Natomiast mogą zasugerować polscy promotorzy, czyli właśnie pan Andrzej Wasilewski, Jacek Szelągowski, żeby Mikaelian w czasie, kiedy Opetaia zawalczy w marcu, musiał stoczyć jakąś obronę obowiązkową, a będzie musiał ją stoczyć z Michałem Cieślakiem. To będzie idealne dla nas rozwiązanie, bo posłuchajcie, ja uważam, że Cieślak rozwali tego Mikaeliana bez dwóch zdań. Będzie dużym faworytem. Oczywiście to nie jest walka 90-10, tylko raczej, nie wiem, 65-35 moim zdaniem, więc 35% to nie tak mało na Mikaeliana, ale będzie po prostu Michał dla Mikaeliana za silny w tym pojedynku, więc jest bardzo duża szansa, że przechwyci ten pas, a jak przechwyci pas, to będzie z innej pozycji. Po pierwsze, będzie już mistrzem świata i już będzie w jakiś sposób spełniony, bo będzie mógł powiedzieć, że jest mistrzem świata kolejnym po Adamku, Włodarczyku, kolejnym po Głowackim.
A po drugie będzie przystępował do tej walki z innej pozycji, z pozycji zawodnika, który unifikuje tytuły, co nie zdarzało się w polskim boksie zawodowym zbyt często. Nie wiem, czy się zdarzało w ogóle. Także unifikacja tytułów to będzie coś dla nas wielkiego, coś nowego i takie rozwiązanie byłoby najlepsze, ale na to musimy poczekać. Ja, tak jak powiedziałem, przygotuję jakąś relację, jeśli chodzi o Shakur Stevenson, Teofimo Lopez, bo o tym warto mówić. Być może zrobimy to z Przemkiem, na pewno postaramy się zrobić niedzielną weryfikację. Boksy duże też będą w TVP Sport i piątek, i sobotę. O tym będę mówił w zapowiedzi właśnie weekendu. No i co? I jeszcze na Ring Road podejrzewam, że niedługo wrzucimy jakiś nowy materiał, bo tak jak mówię, wracam z urlopu i zabieram się do pracy, także śledźcie to wszystko, subskrybujcie, lajkujcie i co? Do usłyszenia.